No i to taki sygnał. Na wierzchu to nie było w ogóle w ziemi i mam jakąś biżuterię. Znowu z kamyczkiem coś. No i mamy wykopki jednak, nie żaden magnes. Witam was z lasku, który odwiedzam raz w roku. Właśnie o takiej porze, gdzie już nie ma gdzie chodzić. A w tym lasku powiem wam, że jak go odwiedzę, to na rok mam dość go znowu, bo tu nigdy nic nie ma. <laughs> Dlatego mija rok, może w trybie multi coś znajdę, nie wiem, zobaczymy, bo zawsze inaczej trochę miałem wykrywacz ustawiony. Póki co, popatrzcie, z tego doła naprawdę głęboko było, ale się zawziąłem. Myślałem, że to rura najpierw, ale to taki jakby, no nie wiem, kubeczek jakiś był taki. Tu jest 0,5 albo 0,5, jakaś miarka. Nie wiem, co to było, ale mówię, dobry moment, żeby zacząć film, także lecimy dalej. A może nie będzie tak źle, słuchajcie, bo chyba jest moneta. Na pewno jest moneta. Tylko jaka? Raczej dwa fenole z cesarstwa, ale powiem wam, że no mocno zjedzone, ale jest moneta. Może jednak ten lasek nie jest taki zły. Słuchajcie, w trybie multi na Equinoxie może coś tu jeszcze wyskubię. A w ogóle chciałem wam się pochwalić nową naszywką Stowarzyszenia Batalion. Pozdro dla chłopaków z grupy, bo cały batalion jest na grupie Wariat Skład VIP, także pozdrawiam was, wariaty. <laughs> Trzymajcie się. Kurczę, niemożliwe, ale chyba mam fenola. Tak to wygląda tu, zobaczcie. Piątkę, dlatego taki cienki sygnał. Piątka z cesarstwa, ale jest moneta druga, no powiem wam, że czas chyba zmienić zdanie o tym lasku. <laughs> Aczkolwiek może to być ostatnia rzecz. Dzisiaj jeszcze zobaczymy, powiem wam. No i tak jestem w szoku, że dwie monety, bo przez lata to ja tutaj monety nie znalazłem. Czyli ten tryb multi może coś i daje, wam powiem, a i też na pewno warunki pogodowe. Były mrozy, to wszystko trochę się tam w ziemi inaczej poukładało. A ja nie przedłużam.
I lecę dalej. Można by rzec, obszedłem lasek w koło cały. No i znowu idę po tym samym miejscu tutaj. Tu były te niby dwa fenole, nie wiem czy to dwa fenole. A tu coś wykopałem i tym razem żałuję, że nie mam żółopatki. Kurde. Patrzmy, czy co to będzie. Moniak czy nie moniak? Moniak. <laughs> Patrzcie, jaki to jest. Prawdopodobnie dziesiątka. No mówię wam, te dwa fenole były tutaj. <laughs> O, jak tam widać jeszcze kopane. Ta, to chyba będzie dziesiątka. Czekajcie jeszcze chwilę, upewnię się tylko. Dokładnie mam dziesiątkę z cesarstwa. Musiałem ją oczywiście trafić, nie? Ale zobaczcie, naprawdę była w tych korzeniach. Masakra. No żółopatka. Ale dobra, nie będę marudził. Jest trzecia moneta i ja lecę dalej. Wiecie, co ten uśmiech oznacza? Że jest jakiś moniak. Patrzcie, naprawdę było na samym dnie tego dołka. Ja obstawiam, że PRL, bo wiedziałem już tutaj <laughs> palcem. Jest gdzieś tutaj. No kurde. Jest na pewno gdzieś moniak. O, czuję. <laughs> Kurde. Dobra, będzie dwójka chyba z jagodami. Albo z jabłkami, ale naprawdę. <laughs> Jest piękna. Ale powiem wam, że naprawdę głęboko tym razem była. I mam normę dzisiaj już. Pozdrawiamy rocznik 73. Bardzo fajny rocznik. Ale super. <laughs> Czyli normę mam swoją, powiem wam dzisiaj, no. W lasku, w którym ja mówiłem, że nic nie będzie. Zobaczcie. W ogóle wiecie co? Tutaj tak jeżdżą na rowerach. Jedni jadą w ciszy, jedni coś gadają. Jeden se popierdywał normalnie tutaj. I najlepsze, że oni są jakieś 6-7 metrów ode mnie. <laughs> Ja wszystko widzę, słyszę, a oni mnie nie widzą.
Zobaczcie, tak jak mówiłem, idę po swoich śladach i słuchajcie, nie przedłużam. Smęcić już nie będę, po prostu mam następną monetę. Ja pierdzielę. <laughs> Tutaj o. Kurde. Piąta moneta, wyskoczyłem ponad normę. Zaraz patrzymy, co to jest. Ja pierdzielę, no sam nie wierzę w to. Tym razem chyba fenol będzie. One tu są takie w stanach, powiem wam, tragicznych. Czekajcie, jakieś słońce. O, patrzcie, tu jest droga. Pojechał jakiś. O, pokaż się. Tak, jest fenol. <laughs> Jest fenol. Z cesarstwa. Ja pierdzielę. I to patrzcie, szedłem tędy. Szedłem tędy, opowiadałem wam historie różne. I zobaczcie, i znowu mam monetę. <laughs> Tam było 5 fenoli tam. No, jakieś niesamowite rzeczy się dzieją. No zobaczcie ten sygnał. Jak nie będzie polmos, to moneta na bank. Powiem wam, że tu nie ma nawet innych rzeczy. Takich jakichś większych. Wszystko jest już wyzbierane tutaj. Jedyne rzeczy takie większe to są właśnie monety, które ja jeszcze dzisiaj trafiłem.
No jest gdzieś tu. O, teraz będzie na pewno wykopana. Wykopane, bo nie wiem, co to jeszcze będzie. Dobra, na pewno jest na wierzchu. Co to jest? Ja pierdzielę. No pierścień wiodący. On to daje takie sygnały, no że najpiękniejsze sygnały z pierścienie wiodące dają na Equinoxie. Ja jeszcze sprawdzę. No niestety, to był ten pierścień. A to? Co to mogło być? <laughs> Jakiś taki klin, czy co? Patrzcie, znowu ta sama historia. Znowu idę tędy. Te fenole były tam. Ta dwójka i dziesiątka. No i znowu tą drogą wracam i dosłownie, słuchajcie, na wierzchu. No i to jest jakiś sygnał. Na wierzchu to nie było w ogóle w ziemi i mam jakąś biżuterię. <laughs> Znowu z kamyczkiem coś. Z rubinem. Dobra, zaraz to przetrę. Zobaczcie, co to jest? Spinka, czy co to było? A już tak idę i myślę, powiem wam. Myślę, kurde, ja nie mam nic, same monety mam. Nic tu nie wychodzi innego już <laughs> dzisiaj. <laughs> A tu mam. Patrzcie, po dotarciu wygląda to tak. Nie wiem, czy to jakaś taka mała broszka jest. To ani to zapięcie nie jest. Tutaj jest takie jakby, może to nawet i srebrne jest. Zobaczymy, jak się doczyści. No jest rubinek na środku widać. <laughs> Wy już na zdjęciu widzicie. No ale powiem wam, fajnie, fajnie, że takie coś wpadło. Ja już dosłownie miałem iść do domu, ale mówię, to co po drodze teraz znajdę, to jeszcze wam pokażę i tyle. <laughs> Haha, kurczę. Hola, hola, panie Lony. Jeszcze to miejsce sprawdzam. Patrzcie. To nie koniec. Patrzcie, ja tu guzik widzę na oko. Ale guzik jest plastikowy. Teraz ten guzik zauważyłem. Dobra, guzik tu. Gdzie to jest, kurczę? Dobra, to już nie biło tak na płytko. No kurde, na koniec takie numery. Fajnie by było, jakby to...
Ale ja pierdzielę. No to leżało w tym miejscu jeszcze. <laughs> Nic tu nie było ciekawego. Krótko mówiąc, koniec. Zatoczyłem parę kółek. Było to, co było. <laughs> A dzisiaj naprawdę było. I to w tym lasku, w którym jestem tylko raz w roku. Już go sobie tak zostawiam totalnie na deser. Możecie moje filmy majowe sprzed lat prześledzić. Zawsze w maju gdzieś ten lasek jest. Czasami chyba na jesień jeszcze. Może nieraz nawet dwa razy w roku jestem, ale bardzo rzadko. Także dzisiaj mega zaskoczenie. Wpadło 5 monet. Wpadła jakaś biżuteryjka. Także powiem wam, że super. Teraz już naprawdę nie wiem, gdzie wrócić, bo tu już po prostu w koło chodziłem kilka razy. Mimo że w tych krzakach wam się może zdawać na filmie, że cały czas jestem w innym miejscu. To jest, no ja jestem cały czas... Rowerzyści pojechali. Ja jestem cały czas po prostu się kręciłem w kółko. Także nie uważam, że nie ma sensu tutaj już przychodzić. Może za jakiś czas, czemu nie? A dzisiaj po prostu już nie przedłużam i powiem wam, że kończę i po prostu będzie z tego na pewno jeden film. Także w końcu mogę powiedzieć, że zapraszam do następnego filmu, a nie ciągle jakiejś tam następnej części kręcone. Także pozdrawiam was gorąco i trzymajcie się, cześć.